Mam tylko jedno żelkowe oko. To nie fair. Ups, chyba je przebiłam. Jaka ty jesteś niezdarna. Przestań się ze mnie nabijać. Masz, dobrze ci tak. Myślisz, że ci to daruję? Mylisz się. Zobaczymy, czy spodoba ci się mój dowcip. Już wygląda przerażająco. Trzeba tylko wziąć oko. Julia! Co się stało, Peter? Czy to twoje oko? Jakie to straszne! Oj, co to jest? Wow, jakie celne trafienie! Duszę się, pomóżcie mi! Nie mogę oddychać! Musimy ją ratować! Dajcie mi uderzyć ją w plecy. Jakie interesujące widowisko! Po prostu wspaniałe! Co będzie dalej? Oko? Skąd ono się tu wzięło? Fu! Wyszło całkiem zabawnie. Czas coś przekąsić. Mmm, w środku jest pyszne nadzienie. Chętnie zjadłabym więcej takich oczu. Teraz moja kolej. Wezmę te, jeszcze te, jeszcze te. To jest pyszne. Chcę więcej. Sorry, ale to moje. To naprawdę wygląda pysznie. Żelki można tak fajnie żuć. Może mimo wszystko podzielisz się z nami? Proszę. Za późno, już nic nie mam. O, co to jest? O nie, mam nowe pary oczu. To za karę. Papryczka chili? Nie jest to dobra opcja. Jeszcze masz szczęście, moja porcja mnie załamuje. Ale Ethan dostał więcej niż my. W ogóle nie mam ochoty tego próbować. Konsekwencje mogą być straszne. Chyba nic mi nie jest. Niepotrzebnie się bałam. Ojej, nie sądziłam, że jej się spodoba. Ja płonę! Mogłam tyle nie jeść! Jest gorąca jak patelnia. Dobrze, że mam wodę. Wystarczy, Ethan, wystarczy! Teraz ty, Emma. Choć uwielbiam czerwony kolor, to ta papryczka zupełnie mi się nie podoba. Mam nadzieję, że nie jest zbyt ostra. Dam radę. Postaram się zrobić to jak najszybciej. Nie sądzę, żeby ci się udało. No to wszystko, już prawie skończyłam. Więcej papryki? Skąd ona się wzięła? Ethan, myślę, że to ty zrobiłeś. Zabieraj to. Aj, to boli! Dobrze ci tak.
Oj, chyba się zaczęło. Zaraz eksploduje. Muszę zatkać uszy, nos i usta. To nie pomoże. Mam tu gaśnicę. Trzymaj, Vivien. Dzięki, Ethan. Teraz twoja kolej. Tylko nie to. Miałem nadzieję, że ta chwila nigdy nie nadejdzie. Nie próbuj uciekać. Będziesz musiał to zrobić. Dobrze, inaczej się ode mnie nie odczepicie. Będę gryzł po kolei każdą paprykę. Zaczyna się! Gdzie ja jestem? Wow, chyba leci prosto w kosmos. Postaram się temu lepiej przyjrzeć. O, fajnie tu! Chcę lecieć jeszcze wyżej. Dobrze, że została mi jeszcze jedna papryczka. Wspaniale! Co za ofiary! Macie dużo cytryn, a ja mam tylko jedną. Za co spotyka mnie taka kara? Taki los. Ja zacznę. Jaka twarda, nie mogę nawet ugryźć. Wygląda na to, że będę musiała wepchnąć sobie do ust całą cytrynę. Też nie mogę tego zrobić. Okej. Okay. Rozprawię się z nią. A! Dostałem sokiem prosto w oko. Nic nie widzę. Ethan, nie mam czasu się tym zajmować. Muszę dokończyć swoją cytrynę. No dalej, teraz ty. Dlaczego ja? Niech Emma zaczyna. Ja i moje zęby nie jesteśmy gotowi na walkę z cytryną. Wezmę nóż. Co ona robi? Wystarczy pokroić ją w plasterki, żeby łatwiej było jeść. Gotowe. Spójrzcie, jak pięknie. To jest coś, czego z chęcią spróbuję. Zaczynam. Jakie kwaśne, ale muszę się trzymać. Boże, aż mi twarz wykręciło. Nie mogę się doczekać, aż to się skończy. Muszę przyspieszyć. O nie, mój tusz do rzęs cały spłynął. Dobra, ostatni kawałek. Weź chusteczki, Emma. Dzięki, przydadzą mi się. Teraz ty, Ethan. Mi tak o tym pamiętam. Zaraz rozprawię się z moimi cytrynami. A macie! Ostrożnie, Ethan! Nie potrzebuję już miecza. Teraz będę korzystać z sokowirówki. Potrzebuję tylko soku. Skórki są zbędne. Ej, gdzie są wszyscy? Ups, to było niechcący. Ethan, uważaj proszę! Zwaliłeś nas z nóg. Wszystko gotowe. Pozostaje tylko przelać to do szklanki. Wygląda dobrze. Czas spróbować. O rany, jakie to kwaśne! To znaczy chciałem powiedzieć, jakie to pyszne! Wow, to niespodziewane. My też możemy spróbować?
Okay.
Oczywiście, nie żałuję niczego przyjaciołom. Częstujcie się.
Wcale nie uważam, że to jest smaczne. Co za kwasota. <laughs> Nie trudno było was oszukać. Od razu dałyście się nabrać na moje sztuczki. Okej, Ethan, no to masz. O kurcze. Tylko jeden KitKat? Co za porażka. Dostałam większą porcję, jestem zadowolona. To wszystko drobiazgi w porównaniu z moją. Spójrzcie na to. Ehm, pozwólcie, że ja zacznę. Trzeba jak najszybciej pozbyć się opakowań. Są niepotrzebne. Ostrożnie, Vivien. O, jaki boski zapach. No jedz już, pospiesz się. Nie denerwuj się, mogę to zrobić w dwie sekundy. Teraz Emma. Muszę się przygotować. Założyć śliniak i pozbyć się opakowań. Wow, jak ona to zrobiła? A teraz przydałby mi się widelec i nóż. No to zaczynam. Nie mogę tego ukroić. Do diabła z tym, będę jadła rękami. Tak jest o wiele wygodniej i szybciej. Nie mogę się powstrzymać. To mi tak smakuje. Potrzebuję więcej czekolady. Próbujecie ukraść moje batoniki? Oddajcie je! Nigdy więcej nie stawajcie między mną a czekoladą. No w końcu nadeszła moja kolej. Mam świetny pomysł. Z moich batoników zbuduję wieżę. Całkiem nieźle mi idzie. Wow, jaka wysoka. Starałem się. Niewiele zostało. Sorry, Ethan, nie mogłyśmy się powstrzymać. Ciągnij. O nie, spadam i wieża też. Witamy z powrotem. Jak się masz? E, nic mi nie jest. Kask mnie uratował. Ciekawe, co czeka naszych bohaterów w pierwszym wyzwaniu. Wow, to przysmak wszystkich. Chrupiący kurczak. Zobaczymy, jak nasi zawodnicy sobie poradzą. Zaczynamy. Babciu, przepraszam, ale to nie czas na spanie. Challenge się zaczął. Dziękuję ci, Jane. Dobrze, zacznijmy od kurczaka. I hop. Właśnie tak wrzucamy nasze nóżki na patelnię. Nie wolno zapomnieć o soli i pieprzu. I wy to nazywacie kurczakiem? Zaraz wam wszystko pokażę. Wrzucamy nasze udka do sosu sojowego. O tak. Oczywiście będziemy potrzebować panierki i świeżych jajek. Świetnie. Ubijamy jajka trzepaczką. Właśnie tak. A teraz zawijamy kurczaka w plastry boczku. Następnie zanurzamy go w jajku, a na koniec w panierce. Fenomenalnie. I oczywiście pieczemy te udka w piekarniku. Voila!
Ble, to w ogóle nie to. Poszukam czegoś ciekawszego. Nie. O, to już coś niezwykłego. Wow! Tak, ten przepis mi się podoba. Więc na początek weźmiemy Cheetosy. No to jedziemy. Okej. Bum, bam! Oje, to jest to. Świetnie. I jeszcze troszkę. A masz. Gotowe. Teraz przesypujemy okruchy do talerza.
Okay.
Dodajemy przyprawy. Dużo przypraw. Co to? Czy to ostra papryczka? No trudno. Powinno być okej. Teraz mieszamy jajka i mąkę. Dobra, czas zanurzyć kurczaka w naszej panierce. No i proszę, gotowe. Teraz wrzucamy kurczaka do wrzącego oleju. Wow, wygląda na to, że udka babci są gotowe. A co z szefową kuchni? Zobaczmy. Okej. Ojej, te pieczone udka wyglądają tak pysznie. A to podanie. Brawo, szefowo. Zostało tylko danie Jane. To znaczy kubełek z K F C. Nóżki od Jane wyglądają naprawdę jak te słynne z K F C. No co, wszystkie dania gotowe. Które najbardziej wam się podoba? Jane, babci czy szefowej kuchni? Wybór nie jest łatwy. No to czas spróbować. Zacznę od tych nóżek. Co to jest? Fu, nie lubię tego. Co mamy dalej? O, te wyglądają dobrze. Smakują nieźle. Mmm, naprawdę. Ojej, jakie ostre! Prawie wznieciłam pożar. Okej, spróbujmy ostatniej porcji. Wow, to jest naprawdę dobre. Niewiarygodne. Tak, to nasz zwycięzca. Gratulacje, babciu. Ciekawe, co Mary zamówi tym razem. Wow, gofry. Mam nadzieję, że nasi zawodnicy są gotowi. To powinno być całkiem łatwe. Najpierw bierzemy jajka, dodajemy cukier, mąkę i mleko. Ubijamy. No i teraz najlepsza część. Rozlewamy nasze ciasto do kilku małych miseczek i dodajemy koloru. Spójrzcie tylko na te odcienie. To jest wspaniałe. A teraz wlewamy nasze kolorowe mieszanki do gofrownicy. O tak, jestem pewna, że Mary będzie zachwycona. Moje gofry nie są tak kolorowe jak szefowej kuchni, ale za to jak smakują.
Hmm, chyba mam pomysł. Zróbmy to szybko. Okej, idzie mi spoko. O, to jest to. Ha, Mary na pewno doceni moje popisowe gofry. Okej, a teraz Nutella. Idealnie. Mmm, pyszne. Prawie zapomniałam o mleku. No i teraz to wszystko mieszamy. Myślę, że robię to nawet lepiej niż mikser. Jestem urodzonym kucharzem. Ups, przepraszam, babciu. No dobrze, czas wlać tę cudowną mieszankę do gofrownicy. Właśnie tak. Ale wspaniale mi to wyszło. Gofry są już chyba gotowe. Co za widok, co za zapach. Pozostaje tylko udekorować te gofry bitą śmietaną i owocami. Trochę syropu dla smaku. Oto i moje pyszne gofry. Co może być lepszego od domowego gofra babci? Dodam troszkę syropu klonowego, świetnie. Auć, chyba się poparzyłam. Uff, dziękuję, babciu. Okej, teraz pozostało tylko udekorować gofra bitą śmietaną, syropem i żelkami. Dodam też resztki ciastek. Gotowe! Wygląda na to, że wszyscy nasi bohaterowie dali radę. Ale czyje danie będzie lepsze? Mary, to zależy tylko od ciebie. No to zaczynamy. Ojej, nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Co my tu mamy? Mmm, gofry babci. Pyszne jak zawsze. A teraz co to jest? Jak mam to zjeść? Ojej, to okropne. O, a co to za piękno? Wow, to jest naprawdę dobre. Przepraszam, babciu, ale tym razem szefowa kuchni jest lepsza. Gratulacje. Mm, teraz chcę smoothie. Ej, czy ktoś mnie słyszy? Jesteśmy w środku challenge'u, halo! Mary tak łatwo wkurzyć, ale tak trudno ją uszczęśliwić. Mam nadzieję, że nasi bohaterowie to zrobią. A kto zrobi to najlepiej? Za chwilkę się dowiemy. Dobrze, zacznijmy od awokado. Awokado? Płatki owsiane to jest to, czego trzeba użyć do smoothie. Babcia i szefowa kuchni mają różne przepisy. Jest tyle sposobów na zrobienie smoothie, ale wygląda na to, że banana użyją obydwie. Najważniejsze, żeby ich koktajle przypadły do gustu Mary. Jakie świeże i pyszne mleczko! Mary spodoba się smoothie. Prawie zapomniałam o orzechach. Migdały to ulubione orzechy Mary. No a teraz mieszamy.
To ma być smoothie? Jestem pewna, że mój pyszny i zdrowy napój zdobędzie serce Mary. Ach, pyszności. Dobra, czas nauczyć je, co to jest prawdziwe smoothie. Okej, bierzemy to, to i to. Czyścimy banana. Właśnie tak. Ups, przepraszam, nie chciałam. To był wypadek. Dobra, co dalej? Okej, blender. Ej, jesteś na mnie zły? Nie rozumiem. Czy dostałam zepsuty? Kurczę. Dobra, muszę coś wymyślić. Wiem. To świetny pomysł. Kto potrzebuje blendera, kiedy ma się własne ręce? Dobra, dodajemy mleko. A teraz całość ubijamy. Banan. Użyję widelca. Świetnie. Mary, mam nadzieję, że docenisz to własnoręcznie zrobione smoothie. Okej. Odrobina jagód nie zaszkodzi. Wow, smoothie babci jest gotowe. Mimo że wygląda dość prosto, to na pewno jest niesamowicie pyszne. I oto nadchodzi napój szefowej kuchni. Ojej, co za porcja! No dobra robota. A oto i trzeci kandydat. Smoothie Jane. Wow, kto by pomyślał, że Jane zrobi takie piękne smoothie, biorąc pod uwagę, że robiła je bez blendera. Świetna robota. Napoje są gotowe. Czyje smoothie wygra? Zaraz się dowiemy. Zaczynajmy. Nie jest to łatwy wybór. Co powie Mary? Zobaczmy. O, to wygląda nietypowo. Ble, co to za ohyda? Czy to szpinak? To jest do bani. Spróbujmy tego. Mm, nie, to nie jest to, co chciałam. Okej. Został ostatni koktajl. Wow, wygląda wspaniale. Ojej, smakuje jeszcze lepiej. To nasz zwycięzca. Dobra robota, Jane. Wiedziałam, że wygram.